Siema. Nowy odcinek. Z, z wielką niechęcią e, nagrywam ten film, dlatego że musiałem przerwać utwór, który był bardzo, bardzo dobry i zaraz jak najszybciej do niego wracam, więc tłumaczę, o co chodzi. E, dzisiaj będzie wtrysk. Chodzi o to, że kiedy była zmieniana uszczelka pod głowicą, to widać było, że czwarty cylinder jest mokry, więc z jakiegoś powodu na czwartym wtrysku leje się benzyna. E, ponieważ ja nie jestem dobry w elektryce, to zacznę od tego, że po prostu wstawię drugi testowany, używany, tani, yy, dokładnie taki sam wtryskiwacz na czwarty cylinder i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Po prostu zobaczymy, jak się będzie samochód e, zachowywał, czy nie będzie, e, że tak powiem, miał pustych strzałów, jak to miał wcześniej robione. Ale zanim to zrobię, on mógł wysiąść od tego, że e, regulator ciśnienia benzyny, ten, który jak puszcza z powrotem benzynę do, z powrotem do zbiornika, jak widzisz, że już tutaj w szynie jest za dużo się dzieje. I one niestety w starych Volvach bardzo szybko się psują, więc to jest bardzo ważne, żeby je wymieniać tak po, no, po trzystu tysiącach kilometrów można to zrobić. Tak po prostu rutynowo. A ja tego nie zrobiłem, więc być może dlatego to się wszystko posypało. No i niestety sond, lambda była zalana tyle, tyle razy, mimo że jest nowa, ale już przez ten, w tym krótkim czasie dostała tyle wachy na japę, że ona już będzie do końca życia źle pokazywała, w czym miałbym tam, czym jej bym nie czyścił i nie moczył, ona już po prostu już, już się nadaje do wymiany i tyle. Więc, więc regulator jest w drodze, lambda jest, jest w drodze też można powiedzieć, to będzie wszystko w poniedziałek, a dziś wymieniliśmy sobie tylko ten, ten wtrysk, czyli tak naprawdę wymiana wtrysku polega na tym, że musimy najpierw uwolnić szynę, potem uwolnić wtrysk. Wszystko będzie e, jak zwykle z, z, zhiperlapsowane, więc oglądajcie sobie miłej zabawy. Cześć!